Tutaj taki duży pies. Kto taki duży pies? Ojoj, dasz łapę? Dasz łapę? Ojo! Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dawno nie było filmików, wiem, ostatnio jakoś dużo mnie było na internecie, było sporo filmików, jeden po drugim i zawsze po takim okresie muszę zrobić sobie przerwę, więc ją zrobiłam, ale wracam, pogodę nareszcie też mamy taką sprzyjającą do nagrań. Dzisiaj z mamą jedziemy do Polski na zakupy, do Suwałk, więc co, zabieram Was razem. Już jesteśmy tutaj w kantorze na ziemi polskiej. Mama poszła wymienić trochę pieniędzy. No i w planie mamy takie zakupy, bardziej jakąś taką chemię do domu, może trochę spożywki, coś tam jeszcze do obi, jakieś tam do roślin mama chce kupić. Co to jest? O, zapominam, zawsze zapominam właśnie, co ona chce. Chciałam powiedzieć przyprawy do roślin, ale nie przyprawy. A co to będzie? Kurczę, jak ja w ogóle zapomniałam, co ona chce kupić. Już jesteśmy na ziemi polskiej, od razu tutaj przejechaliśmy granicę. Na granicy litewskiej, po stronie litewskiej i po stronie polskiej były takie blokady. No ale wszystkich puszczali, tam może kilka aut tak naprawdę było zatrzymanych, reszta po prostu przejeżdżała, no ale trzeba się było na stopie zatrzymać. No i puszczali, więc nie wiem, czy sprawdzają jakieś dokumenty, czy nie. Nas nie sprawdzili, no i jesteśmy teraz w kantorze. Mama poszła wymienić trochę pieniędzy, no i mamy w planie takie zakupy chemii, trochę może jakieś spożywki, bo dawno nie byliśmy, więc tak trochę hurtowo coś tam kupimy. Pokażę Wam, do jakich sklepów pojedziemy. I mama jeszcze chce kupić roślinki, więc też zobaczymy, co kupimy. Auto mamy, jak wiecie, duże, miejsca dużo, więc myślę, że zakupy też będą ogromne. Więc co, zapraszam.
Przyjechaliśmy tutaj na ryneczek. Zawsze to jest taki pierwszy punkt naszych zakupów. Mama chce kupić jakieś tam warzywka, coś, więc zapraszam. To są nasze pierwsze zakupy. Taki kwiatek. Tutaj taki marcepan, świeczki. No i ciasta oczywiście, pączki. Sernik z brzoskwinią. No i tutaj są takie tabletki do prania. Jesteśmy po zakupach spożywczych w Biedronce. Pojechałyśmy w to miejsce, gdzie tutaj było Tesco, ale podobno Tesco już dawno nie ma, a bardzo lubiłyśmy robić tam zakupy. No i teraz jesteśmy w Obi. No i tutaj mama potrzebuje sprawdzić kilka rzeczy, więc Obi, apteka i potem sklep ogrodniczy, czyli marzenie mojej mamy, więc chyba wrócimy z dużą ilością drzew owocowych i takich dekoracyjnych. Czekam teraz na mamę. Jak widzicie, pogoda się zepsuła, zaczęło padać, a wyjeżdżałyśmy z mamą w taką piękną pogodę. No od dawna już nie ma dobrej pogody i cały czas albo bardzo zimno, albo wietrznie, albo cały czas padał deszcz, grzybów nie ma, podobno tylko kurki, nie ma prawdziwków, więc też żeśmy tak w końcu się nie wybrały na grzyby. No i czekam na mamę. Mama jest tutaj w sklepie CCC. No i pojedziemy jeszcze do ogrodniczego, ale pada deszcz, więc tak trochę słabo będziemy w deszczu chodzić. Jak widzieliście, kupiłam w Obi listwę taką LEDową i sam LED, bo w kuchni mam pod szafkami dość ciemno i tak jak robiłam tę kuchnię, bardzo chciałam tam światło, no ale tak w końcu nie zrobiłam i chyba to już czas, żeby w tej kuchni było trochę więcej światła, bo lubię coś tam sobie ugotować, a cały czas jest trochę ciemno. Więc będę to montowała, na pewno poproszę o to mojego tatę i razem zamontujemy. Podobno nawet nie potrzeba elektryków, bo to jest taki zestaw, który jest już, po prostu się wsadza do gniazdka, ma się pilot i można nawet różnokolorowe światełka tam mieć. No i tyle, takie te zakupy. Nakupowałam też w Biedronce sporo rzeczy, takiej spożywki, ale może w domu Wam tak na spokojnie pokażę mniej więcej, co kupujemy i jakie rzeczy lubimy. No i takie te zakupy. Szkoda, że nie ma Tesco, bo bardzo lubiłyśmy z mamą do Tesco przyjeżdżać. No i tak, jeszcze do Kauflandu, tutaj do apteki i na roślinki. Tylko w takim deszczu nie wiem, czy mama ma parasol. Chyba zmokniemy trochę.
No, słuchajcie, pogoda taka, ale mimo wszystko idziemy, bo tak naprawdę takim największym celem i podstawowym było właśnie kupienie drzew i jakichś krzaków ładnych, więc no zobaczymy, czy uda nam się coś fajnego kupić.
About to leave, already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't.
Jak widzicie, cała jestem mokra. Z tyłu są nasze drzewka, widzicie tam takie rumianki, klon i jeszcze mama kupiła 3 drzewka morwy białej. W zeszłym, nie w zeszłym, 2 lata temu kupiliśmy morwę białą, to była, okazała się czarną, a teraz mamy białe, bardzo lubimy morwę, zobaczymy. Podobno to są ogromne drzewa, które rosną 10 do 10 metrów. Tutaj o, jest mój fikus, który sobie też kupiłam. No i jesteśmy już po zakupach, czekam jeszcze na mamę, bo jesteśmy w kolejnym sklepie ogrodniczym, ale ja już nie wychodzę, bo nie mamy parasola, a pada naprawdę bardzo mocno. Mama jeszcze chce tutaj zobaczyć, może tutaj też jeszcze byłaby morwa czarna, bo bardzo byśmy chciały, żeby trochę więcej tych drzew u nas tam u rodziców rosło. No i tak, taki wypad i nie tylko to traktuję jak po prostu wypad na zakupy, ale taki czas, żeby razem pojechać, zrobić sobie taką trochę wycieczkę. No dzisiaj jakoś nie usiadłyśmy nigdzie na kawie, zazwyczaj jeszcze siadamy gdzieś na jakimś obiadku, na kawie, no ale taka pogoda to nie chce się nigdzie tutaj ani spacerować, ani iść, więc szybkie zakupy do domu, ale ogólnie jak jeździmy, to jeszcze traktujemy to tak jak taki wypad, wycieczkę, żeby tak pobyć razem i no. I co? Jedziemy do Wilna teraz, z powrotem do domu. Tutaj kolejne kwiatki, zobaczcie, takie coś tam, o, jest morwa czarna, mama tam trzyma, o, jeszcze kwiaty, ojeju. Ja nie wiem, jak to się wszystko u nas wejdzie. A te to są piękne, zobaczcie, cały samochód kwiatów. Zobaczcie, zapakowane. Mama zadowolona?
Tak.
Zadowolona, zobaczcie ile drzew. I to zazwyczaj tak wyglądają nasze powroty na Litwę. Zazwyczaj coś tam mama kupuje. Więc to jedziemy, nie? Wracamy do domu, jest mokro, no i powolutku będziemy jechać. Ojejciu, jakie ty masz mokre włosy.
Tak, bardzo.
Bo nie mamy, słuchajcie, parasola. Więc co, jedziemy.
Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair.
Są moje zakupy, proszę bardzo, taki fikus. No i tutaj zwykłe takie produkty. Za bardzo nie będę opowiadała, możecie mniej więcej zobaczyć, co kupuję. Akurat to uwielbiam. Wiem, że to nie jest bardzo zdrowe, ale uwielbiam kanapki z pasztetem i zakupiłam tego bardzo dużo. Sernik z morelami, marcepan, jakoś tak dużo słodkiego, malinka do herbatek na jesienne wieczory. No i to już ją Wam pokazywałam. Tutaj w tym miejscu będę miała LED zamontowany, ale to może jakoś tak na dniach. No i takie trochę chemii, nie? To chusteczki do sprzątania. No i takie nieduże zakupy. No i tutaj, kochani, będę kończyła mój filmik. Widzieliście moje zakupy. Jest godzina 20:30, trochę więcej. Cały dzień na zakupach, na drodze, bo to takie, tak mi się wydawało, że jest trochę krótsza droga, a jednak wolno jechałyśmy, bo trochę padało, było ślisko, więc takie 3 godzinki w jedną stronę, 3 godzinki w drugą, więc taką niezłą trasę dzisiaj zrobiłam. Idę to wszystko pakować na swoje miejsca, gdzieś tutaj w kuchni, w łazience. No, zakupy nie aż takie ogromne. Najbardziej się cieszę właśnie z tego. Będę miała nareszcie tutaj u siebie światełka, bo bardzo mi ich brakowało, bo jak widzicie w kuchni mam tak ciemno, jakoś tego nie zrobiłam wcześniej. No i co? Mam nadzieję, taki filmik będzie Wam się podobał. Dawno mnie nie byłam, postaram się znowu wrócić do jakiejś takiej bardziej aktywności takiej regularnej, więc życzę Wam miłego oglądania, miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!